Co tam zjadłaś? Luna!
Chciałbyś, by twój pies zawsze był bezpieczny, ale nie wiesz how? Ubezpiecz swojego psa i zapewnij sobie nawet 50 tysięcy złotych na walkę o jego zdrowie. Wejdź na bezpieczny.pl i sprawdź. Zależy nam na twoim psie. Zależy nam na tobie.
Witam serdecznie w drugim odcinku kwadransa ubezpieczeniowego. I dzisiaj porozmawiamy o tych, którzy mają czworonożnych przyjaciół. O, w ten sposób. Mam nadzieję, że to, o czym powiem, będzie na tyle wystarczające, żebyście mogli zadbać o swojego przyjaciela. Jest to coś nowego na polskim rynku. Widzę, że jest już tu kilka osób. Pochwalcie się, czy macie psa w domu. Tak, żebyśmy wiedzieli, o jakich psach mówimy. Ponieważ Generali we współpracy z Bezpiecznym przygotowało ubezpieczenie chorobowe psa. Jest to coś, czego do tej pory na polskim rynku nie było, a celem tego jest, aby zadbać o tych naszych przyjaciół. Wykorzystam dzisiaj taką małą pomoc do tego, żeby przybliżyć, z czym to się je. Tak, spróbujemy. Mimo wszystko nie mogę się jeszcze tak przyzwyczaić do tego, że się tak rozmawia, nie widząc Was. A więc jeżeli chodzi o podstawowe informacje, to polisa składa się z takich jakby, można powiedzieć, trzech części. Pierwsza to jest ubezpieczenie kosztów leczenia psa. Druga to jest taka opcja dodatkowa, odpowiedzialność cywilna właściciela psa i ubezpieczenie, no niestety, ale śmierci psa. To są trzy elementy, o których wykupując polisę decydujecie. A jakie są psy? Oczywiście są różne. Duże, małe, rasowe, mieszańce. I te wszystkie psy mogą być chronione. Co jest najważniejsze, to aby przystąpić do takiego ubezpieczenia, pies musi mieć minimum 8 tygodni, a maksymalnie 8 lat. Przy czym niektóre rasy To jest maksymalnie 5-6, na przykład dog niemiecki, troszeczkę szybciej ten górny okres się kończy. I co jest jeszcze ważne, i to szybko mi tutaj leci, cofniemy sobie troszeczkę, tak. Przy tej opcji dodatkowej wiek wstępu, czyli kiedy możemy zawrzeć polisę, to jest też 8 tygodni, ale maksymalnie 3 lata. I co jest ważne, to nie jest to, że tylko do 8 lat można ubezpieczyć i jak będzie miał 9, to się polisa kończy. Nie. Chodzi o to, że czym szybciej zawrzemy, tym dla psa bezpieczniej, no i oczywiście też dla nas. Natomiast polisa działa do tego tragicznego momentu, czyli do śmierci psa. No chyba że wcześniej oczywiście każdy może z tego zrezygnować. Jeszcze jeden ważny element, który jest, to pies musi posiadać wszczepiony chip, czyli taki 15-cyfrowy numer identyfikacyjny. I teraz tak, co w ramach tego ubezpieczenia obejmuje? Są to wizyty u weterynarza przy tym, jeżeli pies zachoruje, tak? No, kto ma psa, to wie, co się może zdarzyć. To jest biegunka, to jest kaszel, ale to są też te poważne zachorowania typu nowotwór czy zatrucia pokarmowe. Naprawdę sami wiecie Państwo, ile chorób jest, na ile rzeczy może pies zachorować. I z tym wszystkim możemy iść śmiało do weterynarza, aby nam pomógł. Ale też oczywiście są nieszczęśliwe wypadki. Tu nie chodzi tylko o to, że pies wpadnie pod samochód, ale też jeżeli zostanie pogryziony przez innego psa, czy też połknie jakiś przedmiot. Tych zdarzeń jest bardzo dużo i dbając o psa, no musimy iść do weterynarza. O tym, jakie są tego koszty, no to sami wiecie najlepiej. Tak, dobrze, czyli szanowni Państwo, jeżeli oczywiście macie jakieś pytania, to proszę pytać śmiało, postaram się na nie udzielić odpowiedzi. I teraz tak, zawierając umowę, decydujemy się na sumę ubezpieczenia. Do wyboru jest 5, 20 lub 50 tysięcy i jednocześnie określamy, w jakich procentach pokrywa się wydatki. 10% czy 30%. Ale do 2000 Generali pokrywa w całości, czyli czy to będzie 500 zł, czy 1500, to jest całość. I teraz powyżej 2000, jeżeli zaakceptujemy, że pokrywamy wydatki w 10%, no to Generali pokrywa siłą rzeczy oczywiście 90%. Jeżeli jest to 50, no to do 50 tysięcy, do 2000 oczywiście za darmo, a powyżej do 50 to tak jak to zdecydujemy się w momencie podpisywania polisy. I teraz tak, jeżeli idziemy do lekarza, do weterynarza, to co w ramach tej polisy mamy? Wszystko to, co jest związane z chorobą lub nieszczęśliwym wypadkiem. Czyli to są koszty wizyt lekarskich, leków, badań diagnostycznych, hospitalizacji, to są także zabiegi operacyjne. I limit jest też na przykład na chemioterapię do 1500 zł. Już momencik. Dobrze, umówmy się tak, szanowni państwo, bo tu już są pytania. Odpowiem na nie na koniec. Niestety są też przykre zdarzenia i w ramach ubezpieczenia chorobowego Generali pokrywa koszty eutanazji, a także kremacji zbiorowej. Co jest ważne, zwrot kosztów diagnostyki, bo idąc do weterynarza czasami naprawdę nie wiemy, co jest i weterynarz musi dokładnie przebadać, sprawdzić, co może być przyczyną tej niedyspozycji psa. No i to wszystkie te badania są pokrywane w ramach tej polisy. Umową dodatkową jest ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. To jest tak nazwane właściciela psa. O tym kiedy, no to każdy raczej wie, no pies różne ma pomysły, <laughs> podobnie zresztą jak człowiek, ale jeżeli pies pogryzie innego psa, czy osobę trzecią, czy zdarzy się, że wyrwie się, pobiegnie, ktoś się przewróci, zniszczy sobie ubranie, to wtedy jest to pokrywane. Ale co jest ważne, polisa dotyczy tak naprawdę psa. W innych firmach, jeżeli mamy ubezpieczenie na przykład odpowiedzialności cywilnej psa w danej firmie, to dotyczy to tylko właściciela. Natomiast tu Generali chroni każdego, kto opiekuje się danym psem. I to nie tylko domownicy. Czasami jest tak, że wyjeżdżamy na wakacje, Niestety, chociaż coraz częściej można zabrać ze sobą tego naszego przyjaciela, to zdarza się, że musi zostać w domu. Zostawimy go u rodziny, zostawimy go u sąsiadki, to wtedy, jeżeli on coś nabroi, to także jest, powiedzmy, chronione szkody w ramach tej polisy OC. I tu nie musimy się bać tego, o, bo zostawiłem, więc co teraz? Nie. I to jest to, co także wyróżnia polisę właśnie bezpiecznego, przygotowanego razem z Generali. Tak, jedziemy dalej, proszę Państwa. Czekam na kolejne pytania. Co także tutaj jest bardzo ciekawe, to obejmuje także szkody wyrządzone wskutek rażącego niedbalstwa. Ile razy się zdarzyło, że nie zamknąłeś bramy czy drzwi, pies uciekł. To wtedy także jest pokrywane z polisy OC. Co też jest tu akurat wyjątkowe, to nawet jeżeli pies biega bez smyczy, bez kagańca i nabroi, także polisa tutaj chroni. Kolejna opcja dodatkowa to jest śmierć. Obojętnie, czy to będzie w wyniku choroby, czy wypadku, to jest wypłacane odszkodowanie. Troszeczkę niektórzy porównują to tak jak u człowieka. Ubezpieczamy życie i jest wypłacane. I tutaj suma ubezpieczenia jest uzależniona od tego, czy jest to pies rasowy, czy mieszaniec. Bo jeżeli mówimy o psach rasowych, czy w typie rasy, to można go ubezpieczyć od 500 zł do 10 tysięcy. Natomiast jeżeli jest to mieszaniec, jak to niektórzy mówią, kundel podwórkowy, no to jest stała suma ubezpieczenia i wynosi 300 zł lub 600. Wszystko uzależnione jest od wybranego wariantu w momencie podpisywania. Jak zawrzeć polisę? No, oczywiście można wejść na stronę ubezpieczenia suszka.pl i zyskuje się wtedy 10% rabatu od składki. Po zawarciu umowy oczywiście polisa funkcjonuje. No i co dalej?
Jeżeli dojdzie do zdarzenia, obojętnie czy to będzie choroba, nieszczęśliwy wypadek, idziemy do weterynarza. U weterynarza oczywiście, czy to będzie diagnostyka, czy operacja, lekarz to wykonuje, wystawia kosztorys, epikryzę, czyli taki dokument wydany przez lekarza, w którym opisuje przyczynę wizyty. O, i z epikryzą, kosztorysem i dokumentem potwierdzającym płatność zgłaszamy szkodę. Jeżeli jest to dobrze zrobione, to tego samego dnia otrzymujemy zwrot kosztów, które ponieśliśmy w związku z leczeniem psa. I tutaj też niektórzy się obawiali, co to znaczy, że czy to musi być rachunek. Oczywiście może to być rachunek, to może być paragon, ale też wystarczy potwierdzenie z konta. No, dobrze, szanowni Państwo, jeżeli macie pytania, to czekamy. Tutaj Szymon pyta, czy ubezpieczenie dotyczy jednego psa, czy można kilka psów połączyć. Jak to wygląda? Każda polisa jest zawierana na jednego psa. Jeżeli ktoś ma dwa psy, no to musi oddzielnie ubezpieczyć każdego psa. Jeżeli chodzi o psy myśliwskie, tutaj też jest pytanie Szymona, to oczywiście można ubezpieczyć, z tym, że jeżeli dojdzie do zdarzenia w trakcie polowania, to wtedy niestety, ale nie są pokrywane koszty leczenia takiego psa. To jest podobnie jak jeżeli by się zdarzyło, że pies uczestniczy w walkach, niestety tak się zdarza, to również wtedy nie jest to wypłacane. Szanowni Państwo, jak Wam się podoba? Pokażcie się, powiedzcie, jak to oceniacie. No dajcie chociaż łapkę do góry, tak? <laughs> Dwie są. Okej. Dobrze. Także no, jeżeli macie, Szanowni Państwo, pytania, dzwońcie śmiało do mnie, piszcie. W poście poniżej będzie oczywiście jeszcze ponownie telefon do mnie, czy adres.
I naprawdę zapoznajcie się, warunki ogólne są bardzo jasno opisane, pisane też przy pomocy czy wspólnie z polonistą, aby to było tak naprawdę zrozumiałe. Także jeżeli chodzi o ubezpieczenie chorobowe psa, to dziękuję bardzo, że byliście ze mną. Natomiast za tydzień porozmawiamy o przypadkach z życia, ponieważ no, szczególnie tak ostatnio coraz częściej zwracają się do mnie z prośbą o ubezpieczenie osoby, które niestety są już chore. I chcielibyśmy przybliżyć to, co się dzieje, jak osobom niektórym to pomogło, o tym, kiedy już niestety, ale za późno jest, żeby zawierać polisy. Także o tym będziemy rozmawiali za tydzień. Jeżeli macie jakieś pytania, które chcielibyście, żebym rozwiewał w tym ubezpieczeniowym kwadransie, to dajcie znać i będę starał się to uczynić. A dzisiaj bardzo Wam dziękuję za spotkanie. No i do zobaczenia za tydzień.